Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Rowerowych Porad. Jeżeli zastanawiacie się nad zakupem nowego roweru, zwłaszcza jeżeli jest to początek Waszej przygody z rowerami, no, można doznać pewnego szoku. Tych rowerów jest całe mnóstwo, dużo rodzajów, dużo typów, modeli, od tanich po drogich. Można się w tym łatwo pogubić. W tym odcinku opowiem Wam, gdzie szukać roweru, gdzie zacząć poszukiwania, a także na co zwrócić uwagę, kupując rower, tak aby wybrać dobrze, aby cieszyć się później z roweru przez, no, myślę, długie lata. I partnerem tego odcinka został serwis OLX, w którym znajdziecie nie tylko rowery używane, ale także dużo ogłoszeń z rowerami nowymi, wystawianymi przez sklepy stacjonarne, przez sklepy rowerowe, gdzie można poszukać sklepu we własnej okolicy, wybrać się tam, przymierzyć, pooglądać, sprawdzić, który rower będzie najbardziej Wam pasował. No właśnie, no ale zacznijmy od tego, że mamy na rynku kilka podstawowych typów rowerów. Będzie to rower górski, rower szosowy, rower crossowy, rower trekkingowy, rower miejski. I czym się różnią te rowery? Tutaj skupię się na podstawowych cechach tych rowerów, nie będę zagłębiał się w szczegóły. Każdy z tej rodziny tych rowerów ma też swoje podkategorie, podgrupy, ale jakieś podstawy warto znać, wybierając się do sklepu. I zacznę od, no, myślę, że jednych z najpopularniejszych rowerów, czyli od rowerów górskich. Tu przedstawiciel tej grupy stoi za mną. Rowery górskie charakteryzują się tym, że mają przede wszystkim przednią amortyzację. Wyższe modele mają również amortyzator z tyłu. Amortyzator dba nie tylko o komfort jazdy, ale także o nasze bezpieczeństwo, tak aby koło cały czas utrzymywało kontakt z podłożem, jeżeli oczywiście tylko będziemy tego chcieli. Zazwyczaj w rowerach górskich montuje się opony o szerokości od 2 cali i więcej. O mniej czy bardziej agresywnym bieżniku o oponach będę jeszcze za chwilkę opowiadał. I oczywiście w rowerach górskich mamy różne kategorie, od bardziej rekreacyjnych po wyścigowe, po jazdę enduro, po jazdę taką mocno terenową, zjazdową, aż po downhill. Natomiast najpopularniejszym rowerem jest rower takiej kategorii ATB, czyli All Terrain Bike, czyli rower taki do jazdy rekreacyjnej. Drugim bardzo popularnym typem roweru jest rower crossowy. Można by go nazwać trochę taką delikatniejszą, odchudzoną terenówką. Mamy tam amortyzator o mniejszym skoku, czyli mniejszym ugięciu. Zazwyczaj są tam też węższe, bardziej uniwersalne opony. Tego typu rowery może mniej nadają się w teren, taki prawdziwy górski teren, ale jednocześnie dają możliwość wjechania gdzieś do parku, do lasu, na jakieś ubite gruntowe drogi. Jednocześnie pozwalają pokonywać dłuższe dystanse komfortowo po asfalcie. I rozwinięciem rowerów crossowych są rowery trekkingowe, które mają na pokładzie wyposażenie w stylu bagażnik, błotniki, stopka. Często w przednim kole jest również zamontowane dynamo, które napędza nam oświetlenie. I oczywiście większość rowerów crossowych możemy dostosować do jazdy trekkingowej, montując również takie turystyczne wyposażenie. I w ostatnim czasie bardzo dynamicznie rozwija się grupa rowerów szosowych, które niesłusznie moim zdaniem są kojarzone tylko ze sportem, tylko z jazdą sportową, wyścigową. Można kupić rower do jazdy bardziej rekreacyjnej, o łagodnej, wygodnej geometrii i producenci coraz częściej wkładają nawet szersze opony, nie tylko takie wąziutkie 23-25 mm, ale trend jest taki, żeby wkładać do właśnie nawet tych rekreacyjnych rowerów trochę szersze opony, które dają większą pewność podczas jazdy, większy też komfort na nierównościach. Rower szosowy charakteryzuje się tym właśnie, że mamy gładkie, dosyć wąskie mimo wszystko opony. Do tego kierownica charakterystyczna wygięta w kształt baranka, klamkomanetki, które również nie trzeba się bać, są one równie wygodne w obsłudze co zwykłe manetki na prostej kierownicy. I z rowerów szosowych wykluła się, wyewoluowała również kategoria rowerów gravelowych. Są to rowery o trochę innej geometrii i dają one możliwość włożenia szerszych opon 35 mm, 40 czy nawet 50 mm, czyli 2 cale. Daje to możliwość wjechania nam na gruntowe, leśne ścieżki. Można byłoby to powiedzieć, że to jest takie trochę skrzyżowanie roweru szosowego z rowerem crossowym. I ostatnią kategorią tych najpopularniejszych rowerów są rowery miejskie. Charakteryzują się tym, że zazwyczaj siedzimy tam w dość wyprostowanej pozycji, z wyprostowanymi plecami. Jest to bardzo wygodne, jednocześnie jeżdżąc pomiędzy samochodami widzimy dosyć wysoko, więc sporo nad dachami samochodów możemy również wypatrzeć. I te rowery są też często wyposażone w pełne wyposażenie turystyczno-miejskie, czyli właśnie bagażnik, sakwy, stopkę, osłonę łańcucha, dynamo i tak dalej. I wbrew swojej nazwie te rowery również nadają się do wjechania do lasu, na jakieś gruntowe, leśne ścieżki. Oczywiście raczej gładkie, do jazdy po kamieniach, po korzeniach te rowery nie będą zbyt wygodne, natomiast po gruntowych ścieżkach jak najbardziej da się takim rowerem wybrać na wycieczkę. I dodam jeszcze, że oczywiście mamy całą masę innych rowerów, rowery cargo, rowery tandem, BMX-y, rowery do dirtu, rowery przełajowe. Jest ich jeszcze dużo, dużo więcej, no ale tutaj wymieniłem tylko te najpopularniejsze i każdy z tych rowerów może występować również w wersji elektrycznej. One zdobywają coraz większą popularność. Mamy tam zamontowany silnik, mamy zamontowany akumulator, które wspomagają nas podczas jazdy.
A gdzie szukać nowych rowerów? No, oczywiście pierwszym miejscem do rozpoczęcia poszukiwań jest internet. No i warto zajrzeć do partnera tego odcinka, czyli do serwisu OLX. Znajdziemy tutaj tysiące ogłoszeń z rowerami, ale warto wiedzieć, że mamy tutaj możliwość wyświetlenia, odfiltrowania ogłoszeń pochodzących na przykład tylko ze sklepów stacjonarnych z naszej okolicy. I na stronie głównej OLX wchodzimy w kategorię Sport i Hobby, następnie pod kategorię rowery i tutaj pojawi nam się możliwość jeszcze wybrania konkretnej kategorii rowerów. Ja w tym przypadku wybieram rowery szosowe. I pojawiła się teraz możliwość odfiltrowania rowerów po parametrach, które nas najbardziej interesują, czyli chociażby cena, stan roweru, materiał, z jakiego zbudowana będzie rama, rozmiar kół, czy chociażby kolor. To też bardzo fajna opcja, żeby przejrzeć sobie dostępne rowery. Mamy tutaj też właśnie możliwość odfiltrowania ogłoszeń po osobach prywatnych albo od firm, od sklepów. Ja to zaznaczam. No, jak widać, ogłoszeń jest tutaj nadal sporo, więc jest również możliwość wpisania miejscowości, w której mieszkamy. I jeżeli w miejscu naszego zamieszkania nie ma dostępnych ogłoszeń, możemy poszerzyć tutaj promień naszych poszukiwań gdzieś o jakieś najbliższe okolice. No i jeżeli ogłoszeń tutaj pojawi się więcej, warto jeszcze kliknąć tutaj w tę ikonkę. Dzięki temu pojawi nam się widok kafelkowy, który bardzo ułatwia przeglądanie ogłoszeń. Podsumowując, OLX daje nam możliwość znalezienia sklepów stacjonarnych z naszej okolicy z rowerami, które nam się podobają. No i mamy możliwość wybrania się do sklepu, przymierzenia się, sprawdzenia, który rozmiar ramy będzie nam pasował, jaki typ roweru w ogóle będzie nam pasował, a także udanie się na jazdę próbną. No i później po dokonaniu zakupu dostaniemy już w pełni przygotowany, skręcony, wyregulowany rower. I na co zwrócić uwagę, szukając roweru? Pierwsza, najważniejsza sprawa w każdym rowerze jest to rama. Tak jak już mówiłem, warto wybrać się do sklepu, przymierzyć się do kilku rowerów w różnych rozmiarach, sprawdzić, czy możecie stanąć swobodnie nad ramą, czy po odpowiednim ustawieniu siodełka przy pomocy sprzedającego, czy dosięgacie nogami do ziemi, czy kierownica nie jest za blisko gdzieś albo gdzieś za daleko. Oczywiście zależy to od geometrii, od rodzaju roweru, no ale musicie na rowerze czuć się dobrze. Nie może być tak, że siedzicie na rekreacyjnym rowerze gdzieś w bardzo wyciągniętej pozycji i na pewno nie warto sugerować się rozmiarówką podawaną przez producentów, która jest żywcem wzięta z odzieży, czyli SK, MK, LK. Jest to tylko ustalenie wewnętrzne każdego producenta i to, że jakiś rower w rozmiarze M będzie na Was pasował, nie musi oznaczać, że u innego producenta MK również będzie na Was dobra. Tak samo zresztą jest z oznaczeniami calowymi, centymetrowymi. To jest tylko jakaś podpowiedź wstępna, natomiast nie jest wcale tak, że każdy rower Będzie miał identyczną geometrię, rowery często różnią się detalami. Warto mimo wszystko przed zakupem przymierzyć się bądź porównać wybrany przez nas rower do tego, który już znamy. Drugą najważniejszą cechą jest, zgadnijcie, nie osprzęt, a wygląd roweru. Rower oczywiście przede wszystkim musi być komfortowy, ale na drugim miejscu jest jego wygląd. Rower musi się po prostu podobać i tak naprawdę na ładnym rowerze aż chce się jeździć, aż chce się go wyciągnąć z pokoju, z garażu, z piwnicy, iść, przejechać się kawałek. W dorosłych rowerach znajdziecie zazwyczaj koła o średnicy 26, 27,5, 28, 29 cali. Tutaj dodam od razu, że koła 28 i 29 cali mają taką samą średnicę obręczy. Różnica polega na tym, że koła 29 czy opony 29 cali są opisywane w ten sposób, ponieważ opony są wtedy szersze i wyższe, ale sama średnica obręczy jest dokładnie taka sama. Jeżeli chodzi o wybór rozmiaru, tutaj nic nie stoi na przeszkodzie, aby nawet osoba o niskim wzroście wybrała koła duże 29 cali, jeżeli tylko dobierze ramę w odpowiednim rozmiarze. Tak samo jest oczywiście w drugą stronę, osoba bardzo wysoka może wybrać też rower na dowolnych kołach, najważniejsze, aby rama się zgadzała. A na czym polega różnica? No, chodzi głównie o to, że im większe koła, tym lepiej się toczą, lepiej jeździ się na nich po asfalcie, lepiej pokonują nierówności. Za to mniejsze koła dają taką większą zabawowość, większą zwrotność, większą, można z angielskiego powiedzieć, reaktywność podczas jazdy w terenie. Z rozmiarem kół nieodłącznie wiążą się oczywiście opony i tutaj wiele osób wpada w taką pułapkę, że rower się komuś bardzo podoba, jest w ogóle super, no ale opony nie takie, bo są za wąskie, bo są za szerokie. Tutaj jest trochę jak z siodełkiem, czyli dobieramy opony do własnych preferencji, do własnych potrzeb. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby od razu w momencie zakupu poprosić w sklepie, aby sprzedawca wymienił nam opony na inne, które będą bardziej pasowały do naszych preferencji. Możemy założyć opony bardziej terenowe, tak jak mam tutaj w tym przypadku, czy jeszcze bardziej terenowe, to bieżnik może być jeszcze bardziej agresywny, albo pójść w drugą stronę, wybrać opony bardziej uniwersalne, na przykład gładkie na środku, a tylko z bieżnikiem po bokach, czy również całkowicie gładkie do jazdy sportowej, szosowej, ale również do jazdy po mieście, ponieważ takie opony będą stawiały mniejsze opory toczenia podczas jazdy. Kolejna rzecz, na którą patrzymy podczas zakupu roweru, jest to napęd. Jest on oczywiście istotny, ale moim zdaniem nie ma sensu aż tak bardzo skupiać się na klasie napędu, zwłaszcza jeżeli ma być to rower do jazdy rekreacyjnej. No i tutaj warto też wystrzegać się pewnej pułapki, czyli nie oceniać klasy napędu po samej tylnej przerzutce. Niejednokrotnie zdarza się tak, że rower ma dwie klasy wyżej tylną przerzutkę, reszta napędu jest trochę niższa. Warto jednak kompleksowo oceniać to, co zastosował producent. Warto za to zwrócić uwagę na dostępność lekkich i twardych przełożeń, zapytać sprzedającego, Z jaką prędkością maksymalną uda się na takim rowerze jechać jeszcze pedałując, czy pod jakie wzniesienia uda się nim przejechać. Oczywiście to zależne jest też od Waszych umiejętności, Waszej siły, ale jednak sporo rowerów jest właśnie zaprojektowanych w ten sposób, aby miały lekkie przełożenia, aby pod nawet największe wzniesienia udało się podjechać pedałując. W rowerach najczęściej znajdziemy dwa typy hamulców. Są to hamulce szczękowe bądź hamulce tarczowe. No, w rowerach miejskich są jeszcze między innymi hamulce typu torpedo, czyli hamulce w pedałach, ale to jest jeszcze inna kwestia. Natomiast hamulce tarczowe polecałbym każdemu, kto jeździ gdzieś po wysokich górach, jeździ w terenie, jeździ w błocie, jeździ również w ulewnym deszczu, także turystycznie, ponieważ hamulce tarczowe radzą sobie dużo lepiej wtedy, kiedy są mokre, w przeciwieństwie do hamulców szczękowych, które niestety tracą sporo ze swojej skuteczności właśnie w mocnym, intensywnym deszczu. Natomiast hamulce szczękowe są lżejsze, są tańsze, są prostsze w budowie i do jazdy rekreacyjnej również śmiało się nadają, jeżeli tylko nie potrzebujecie dużej siły hamowania w każdych warunkach. I kupując rower staniecie na pewno przed dylematem amortyzator czy sztywny widelec. Oczywiście w wielu przypadkach, jak chociażby w rowerach górskich, znajdziemy w większości amortyzatory, tak jak w większości rowerów szosowych znajdziemy sztywne widelce, ale jest też wiele typów rowerów, gdzie mamy dowolność, możemy sobie to wybrać wedle naszych upodobań. No, amortyzatory, tak jak już mówiłem, dbają o nasz komfort, dbają o bezpieczeństwo, w sensie przyczepność do drogi. Jednocześnie niestety zazwyczaj są sporo cięższe od sztywnych widelców. Tutaj ta różnica w wadze może wynosić nawet 1,5 i więcej kilogramów. Wydawałoby się, że to niewiele, ale jeżeli w sklepie weźmiecie w rękę najpierw jeden rower z amortyzatorem, drugi ze sztywnym widelcem, porównacie sobie i będą to podobne rowery, porównacie ich wagę, to jednak mimo wszystko podczas chociażby przenoszenia, znoszenia po schodach takiego roweru, no jednak będzie dużo, dużo łatwiej. Amortyzator też niestety pochłania część naszej energii na uginanie się podczas jazdy. No oczywiście w takim przypadku, jeżeli sporo jeździcie po asfalcie, warto rozejrzeć się za amortyzatorem, który daje możliwość zablokowania. Jednak jeżeli nie wiecie, na co się zdecydować, ja mimo wszystko polecałbym amortyzator. Z biegiem czasu, z biegiem upływających kilometrów, z biegiem jazdy na pewno poczujecie, czy amortyzator jest Wam w ogóle potrzebny, czy mimo wszystko nie warto byłoby zmienić go na sztywny widelec. O doborze siodełka rowerowego można w zasadzie napisać całą książkę i nawet wiele sklepów rowerowych posiada specjalne przyrządy pomiarowe, które pozwalają dobrać siodełko do Waszej budowy ciała oraz do typu roweru, na którym będziecie jeździć. No i często jest tak, że siodełko wygodne dla jednej osoby może być zupełnie niewygodne dla innej osoby, chociażby właśnie z tego względu, że jeżdżą na różnego typu rowerach. I nie sugerowałbym się tym, że szerokie, miękkie siodełko będzie na pewno wygodniejsze od węższego, trochę twardszego siodełka. Tutaj warto to w pewien sposób wypośrodkować i oczywiście jeżeli jeździcie na krótkich dystansach, wtedy szeroka, żelowa kanapa może być dobrym rozwiązaniem, Ale może się również okazać, że po przejechaniu 40-50 km ta żelowa kanapa zacznie przyklejać Wam się do ciała, zacznie odparzać skórę, więc tutaj warto z tym uważać, warto również eksperymentować z siodełkami. Podsumowując, zakup roweru to nie jest jednak pójście do sklepu po bułki, ale z drugiej strony, mimo natłoku tych wszystkich informacji, rzeczy, na które trzeba sprawdzić, trzeba zwrócić uwagę, trzeba na to spojrzeć, wydaje mi się, że zakup roweru będzie jednak sporą przyjemnością, zwłaszcza jeżeli już kupicie, wyjedziecie ze sklepu swoim rowerem, pojedziecie na pierwszą taką rowerową wycieczkę. I moim zdaniem najważniejszą sprawą jest to, aby rower był dla Was wygodny. Kwestia osprzętu już jest mniej istotna, warto pojeździć. Z czasem zaczniecie zauważać, czego Wam brakuje, co byście wymienili, co byście zmienili. I już następny rower kupicie może mniej uniwersalny, a bardziej dopasowany do tego, jak jeździcie i gdzie jeździcie. Czekam teraz na Wasze komentarze, Wasze historie, jak wyglądał zakup Waszego pierwszego dorosłego roweru. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, hej!